Powiedz mi szczerze, ale tak naprawdę szczerze, ile razy otwierałeś drzwi i powiedziałeś, ale chujowa klamka? I nie, że kształt, nie, nie, tylko że źle ci się otwiera. Pewnie nigdy ci się nie zdarzyło, nie? Łapiesz, otwierasz, wchodzisz. Co marnujesz czas przy wyborze klamki? U niektórych to trwa dzień, dwa, nieraz po 3 tygodnie ludzie wybierają klamki, bo ta jest za ostra, ta ma za krótką rękojeść, tu o tą się jebnę, tu mój pierścionek się porysuje, ta mnie kurwa kuje. I tak cały czas i ludzie tracą energię, czas przy wyborze takich rzeczy, gdzie później na to nie zwracamy uwagi. Rozumiem, że klamka ma się podobać, ma pasować do wnętrza, ma pasować do drzwi, ma być odpowiedniej jakości, żeby od razu farba ci nie zlazła, żeby w ogóle ci się podobała, ale tego typu sprawy jak oj, tu jest za ostra, tu się o nią ukuje, tu mi paluszek źle się na niej układa, to uwierzcie, to są kurwa wymyślone problemy. Wierz mi, już po godzinie po montażu tej klamki będziesz otwierać, zamykać te drzwi, nie zwrócisz uwagi, jak ci się paluszek układa, czy ci się robią odciski na palcu, czy się zaciąłeś, czy pierścionek ci się porysował, czy nie. A za tydzień jak się zapytam, jaką masz klamkę, to powiesz, no taką srebrną, nie?